Dzień dobry moje piękne. Nazywam się Joanna Król. Jestem doradcą piękna firmy Mary Kay. Uczę kobiety, jak dbać o siebie, jak czuć się piękną i jak wyglądać pięknie. Zobaczcie, mam taki fajny kubek. Dzień dobry piękna. I z drugiej takie przesłanie. Oczekuj czegoś wspaniałego, a coś wspaniałego właśnie się wydarzy. I dziewczyny, bardzo ważne, jak rozpoczynacie swój dzień. Zanim jeszcze głowa ruszy, jak już się tylko obudzicie, zanim wasz mózg zdąży się obudzić i od razu wskoczyć na swoje obroty i, i zaraz wam się w głowie pojawiają myśli, co ja dzisiaj muszę, to rozpocznijcie ten dzień z takim dobrym nastawieniem, z dobrym humorem, właśnie z tym przesłaniem, że dziś wydarzy się coś wspaniałego. A właśnie tak będzie, bo dziewczyny, nie wiem czy wiecie, ale to, w to, co wierzycie, to właśnie się urzeczywistni w rzeczywistości i to jest już udowodnione. O tym, co myślisz, to przyciągasz, więc dziewczyny, pamiętajcie codziennie dobre myśli, dobre słowo do siebie przede wszystkim i do innych i zobaczycie, ten wasz dzień będzie zupełnie inny. Spróbujcie takich małych zmian, tego małego kroku i obserwujcie swoją rzeczywistość. Dzisiaj zobaczcie, ja już jestem wypielęgnowana. Mam nałożony podkład. Nasz cudowny podkład z kompleksem odmładzającym. Mam już wykonturowaną buzię, dziewczyny, moją paletką do konturowania. Użyłam trzech produktów, bronzera, rozświetlacza i różu. I dziewczyny, teraz zajmę się okiem. Oczywiście brwi też mam namalowane precyzyjnym ołówkiem do brwi. Teraz zajmę się okiem, żeby Wam pokazać troszkę inny makijaż. Być może któraś z Was polubi tą technikę. To jest taka dosyć szybka technika. Ja będę Wam w międzyczasie mówiła, więc u mnie to zajmie trochę, ale to nie jest trudne. Wypróbujcie. Być może przypadnie Wam do gustu. Oczywiście kolory i mm, inne produkty możecie dobierać do siebie. Ja zacznę dzisiaj sobie od korektora, bo oko będzie ciut ciemniejsze. Korektora pod oko, który fajnie, genialnie usunie mi te moje siniaczki. Korektor pod oczy dziewczyny firmy Mary Kay jest takim uniwersalnym produktem, który możecie użyć też w innych partiach twarzy, ale on ma taki fajny łososiowy kolorek. I zobaczcie, nanosimy tutaj go, gdzie mamy problemy. Możecie również go nanieść tutaj, ale ja to zrobię po makijażu, jak będę chciała skorygować sobie mój makijaż. I ten korektor fajnie, genialnie maskuje wszystkie siniaczki, niedoskonałości, żyłki widoczne, bo on ma taki bardzo, bardzo Genialny kolor, który na zasadzie właśnie kontrastu będzie maskować niedoskonałości. Jak używacie korektora, musicie być świadome, że ta skóra musi być bardzo dobrze wypielęgnowana, ponieważ gdy jest źle nawilżona, wtedy właśnie korektor jest bardzo widoczny. Nasz korektor, czyli firmy Mary Kay, jest bardzo gęsty, wystarczy odrobina i można go wklepać palcem, można pędzlem, jak tam Wam jest wygodniej, jak lubicie, i to oko zupełnie inaczej wygląda. W makijażu ważne jest, jak robicie oko, żeby tutaj ten odcień skóry był wyrównany i wtedy ten makijaż wygląda zupełnie inaczej. I teraz, dziewczyny, użyję sobie naszej bazy, bazy na powiekę, pod cienie. Ona też fajnie bardzo wygładzi mi tą powiekę, sprawi, że makijaż utrzyma się bardzo długo, więc jeśli macie problem z utrzymaniem się makijażu oka, to baza jest fajnym produktem. Delikatnie, bardzo mało wklepujemy ją. Tu powiekę i ciut nad. Jeśli robicie makijaż także na dolnej, to możecie sobie wklepać w okolicach dolnej powieki również. Ona potrzebuje momencik, żeby zastygnąć. Naprawdę jest bardzo wydajnym produktem. Używamy jej w niewielkiej ilości. Zobaczcie, ja już nie pamiętam, jak długo ona mi służy. I bardzo pięknie wydobywa intensywność cieni, jeśli Wam zależy na takim intensywnym makijażu, makijażu wieczorowym, więc to będzie produkt, który utrwali, ale też przytrzyma i wydobędzie intensywność cieni, które macie na oku. Jest to baza, której można używać codziennie, ona nie zapycha porów, wasza skóra cały czas oddycha. Generalnie jest produktem przeznaczonym do codziennego stosowania. Teraz gdzieś sobie zrobię kreskę czarną kredką, konturówką firmy Mary Kay. Ona jest wodoodporna na silikonach lotnych, więc jak się chwilę jak już zaschnie, to już po prostu trzyma się bardzo, bardzo długo. Tutaj zobaczcie, w tym zewnętrznym kąciku naniosę sobie taką krechę i ją rozetrę. Później w miarę potrzeb będę ją jeszcze dokładała. Pędzelkiem do rozcierania, taką małą kuleczką.
Nie musicie się tutaj obawiać. Generalnie dbajcie tylko o to, żeby nie wyjechać za, jak gdyby, za daleko. Teraz druga strona. Konturówka jest bardzo trwała, więc jak ją położycie, to starajcie się w miarę szybko rozetrzeć, bo potem już zastyga. Troszkę na dole. Jeszcze sobie dodam, żeby było bardziej intensywnie. Dzisiaj taki właśnie dosyć prosty makijaż oka, żebyście sobie przećwiczyły, spróbowały, bo może Wam przypadnie do gustu. Podstawą jest właśnie konturówka. Ja użyłam czarnej, możecie użyć stalowej, w zależności jakich cieni użyjecie. Teraz naniosę sobie cień bazowy w odcieniu bardzo jasnym, takim biszkoptowym wręcz. Zobaczcie ten. Pod górną powiekę, pod brew, żebym w momencie, kiedy będę cieniowała oko, żebym nie wyszła za daleko. No i możecie go nanieść w kąciku wewnętrznym. Pięknie wyrówna strukturę powieki, strukturę skóry i sprawi, że cienie będą się blendowały bardzo, bardzo łatwo. Teraz y, pędzlem do konturowania wezmę troszkę różu na środkową partię pędzla i sobie naniosę na środek powieki. Takim dosłownie okrągłym ruchem. Końcóweczką, tą takim krańcem najbardziej wysuniętym, wezmę odrobinkę bronzerka i sobie właśnie zrobię, zobaczcie, taki ruch wycieraczki, aby wymodelować oko. To robimy bronzerkiem. To jest, dziewczyny, szybki sposób, ja nie będę się tutaj bawiła w jakieś mm, dokładne blendowanie. Ja Wam pokazuję takie szybkie, sprawdzone, praktyczne sposoby na to, by szybko wyglądać pięknie. Widzicie, możecie tak troszkę to wyciągnąć ku górze. Wtedy Wasza powieka, zobaczcie, już jest zliftingowana.
Także jest uniesiona w górę. Generalnie już jest zrobione. I teraz kolejny krok. Nałożę sobie cień. Dzisiaj użyję cienia brązowego z delikatnym połyskiem. To jest, dziewczyny, ten cień. I on ma takie delikatne drobinki połyskujące, odbijające światło. I naniosę go na tą kredkę. Wklepię sobie i będę później rozcierała. To jest taki uniwersalny brąz, który pasuje do każdego typu urody. Ale chcę Wam pokazać, bo chyba jeszcze takiego makijażu nie robiłam na kredce. Z takim szybkim właśnie modelowaniem oka. Oczywiście tutaj troszkę sobie wyjdę, bo ja mam właśnie tą opadającą powiekę, żeby to było widać. Wy również możecie taki trik zastosować. Zobaczcie tutaj odrobinkę. Na otwartym oku widzicie tutaj tak odrobinę wyżej, żeby to było widać. Najpierw, dziewczyny, sobie to wklepiemy wszystko pięknie. Skupiam się na zewnętrznym kąciku, gdyż nie będę robiła całej powieki. On ma takie drobne, połyskujące drobinki, więc ten cień nie jest generalnie matowy, ale wygląda przepięknie. I teraz sobie wyczyszczę pędzel z nadmiaru i będę to troszkę blendowała. Czyli takim ruchem rozcierała granice. Przez to, że wcześniej sobie wymodelowałyśmy tą powiekę, zrobiłyśmy to sobie takim szybkim sposobem, teraz będzie nam o wiele łatwiej. Nasze cienie i produkty do blendowania, czyli róż, rozświetlacz i bronzer, są specjalnej technologii, dlatego to jest bardzo duże ułatwienie tutaj dla osób, które nie umieją się malować, które mają z tym kłopot, bo ta technologia sprawia, że generalnie bardzo fajnie się łączą. Do, używając dodatkowo dobrych pędzli, możecie, dziewczyny, zrobić sobie idealny makijaż bez wysiłku, bo nasze pędzle mają, malują same. I zobaczcie, już zrobione, a mm, największy kłopot zawsze dla mnie był y, właśnie z blendowaniem cieni.
I to w, w, w zasadzie tutaj yy, na tej mojej powiece, bo inne produkty, nie wiem, nie używałam dawno, nie wiem, czy bym umiała, bo generalnie bardzo dużo zależy od technologii i od jakości tych produktów. Zobaczcie, w zasadzie wszystko już jest zrobione. Jeśli macie uczucie, że to jest zbyt ciemny makijaż, dodajcie sobie tutaj odrobinkę tego jasnego cienia. No i oczywiście ten makijaż troszkę się rozświetli. W kąciku wewnętrznym można dodać jasny cień. Ja sobie dodam. Cień wezmę sobie dzisiaj Candlelight. To jest takie, zobaczcie, światło świecy na palec i naniosę sobie tutaj w wewnętrznym kąciku. Można też nanieść tutaj na od wewnątrz na, na oko. Tutaj, gdzie czujecie, że jest coś nierówno, to po prostu wszystko pięknie pędzelkiem wyblendujcie. Zobaczcie, zupełnie inny makijaż. A teraz na koniec, aby podkreślić tą moją powiekę, ten mój cień, wezmę sobie właśnie cień, ten, który wklepywałam, brązowy z drobinkami. I jeszcze sobie wklepię palcem, wtedy ten cień wygląda troszkę inaczej, bardziej się błyszczy. I zobaczcie. Bardzo fajny sposób na szybki makijaż. Generalnie to ten trik z tym pędzlem do konturowania twarzy ułatwia Wam i przyspiesza wykonanie takiej pierwszej części makijażu, gdzie tutaj generalnie modelujemy tą powiekę górną. Teraz tylko wzmocnię sobie linię rzęs czarną konturówką, którą naniosę sobie tutaj właśnie w linii rzęs. Możecie zrobić sobie kreskę, jeśli lubicie. Między rzęsami robię sobie, dziewczyny, taką linię. Zobaczcie, widać różnicę w oku. Można tą linię delikatnie rozetrzeć pędzelkiem.
I tutaj przy linii rzęs również, na powiece. Teraz tylko mm, wytuszować rzęsy. Dzisiaj użyję tylko błyszczyka. Dziewczyny, to jest błyszczyk w odcieniu mm, Fancy Nancy z drobinkami. Zobaczcie, jak pięknie podkreśla, mm, odbija światło i yy, podkreśla usta. No i tusz do rzęs. Nasza maskara, która sprawia, że wasze rzęsy wyglądają jak sztuczne, ale oczywiście są naturalne. Podwójna objętość, dwieście procent objętości i dba również o rzęsy, ponieważ jest na woskach. Bardzo mocno je pogrubia i zagęszcza. Także wydłuża i pięknie właśnie sprawia, że to oko, zobaczcie, wygląda na tak zalotnie, podkreśla rzęsy. Teraz drugie i mam nadzieję, że Wam pomogłam. Spróbujcie sobie tą technikę. Szczególnie ten trik z konturowaniem powieki. Tutaj dużo pracy nam już odeszło. Generalnie taki szybki sposób byście sobie poradziły, by sprawić, by ten makijaż po prostu zajmował Wam niewiele czasu i byście wy były zadowolone. Pamiętajcie o myślach, jakimi rozpoczynacie dzień. To jest bardzo ważne. Generalnie chciałabym, żebyście się takiego nawyku nauczyły. Ja już mam to we krwi. Staram się właśnie myśleć tylko dobrze. I zaraz po przebudzeniu, żeby was, wasz mózg nie zaczął już analizować, co musicie, a co nie musicie, a to dziecko, a to co dzisiaj na obiad i w ogóle. Dziewczyny, dbajcie o siebie i o swoje myśli, a wtedy wasze życie troszeczkę się zmieni. Oczywiście na lepsze. Mam nadzieję, że Wam pomogłam, że ta technika przypadnie Wam do gustu. Dziewczyny, chciałabym, żebyście się podzieliły, te, które obserwują mnie, te osoby, które są zadowolone, te osoby, które coś uzyskały dla siebie wartościowego, byście zaprosiły swoje koleżanki, być może one też potrzebują jakiegoś wsparcia, potrzebują zmiany, potrzebują lepszego, bardziej pozytywnego życia.
Bo Facebook bardzo ogranicza zasięgi i bardzo bym chciała, żeby więcej kobiet było szczęśliwych, więcej kobiet dbało o siebie i pielęgnowało siebie, więc jeśli możecie, jeśli czujecie to w sercu, zaproście koleżanki do polubienia strony, do obserwowania, do mojego fanpage'a, bo z takim apelem, żeby kobiety były bardziej szczęśliwe, bardziej świadome, bo sama nie dam rady, a możecie mi pomóc. I będę Wam bardzo wdzięczna. Jestem w ogóle Wam wdzięczna za wszystkie serduszka, polubienia, lajki i Wasze opinie na mój temat. I wiem, że jestem potrzebna. Dziewczyny, nas potrzebuje świat, więc będziemy się wspierać i razem mm, sprawiać, żeby te, te życie było szczęśliwsze dla każdego. Nie tylko dla mnie i dla Was, ale również dla innych. Do zobaczenia, dziewczyny. Pa!